Dzień dobry, Witold Solski, jestem prezesem zarządu Związku Przedsiębiorców i Pracodawców Wielkopolska.
I ja teraz tutaj akurat chciałam porozmawiać z Panem konkretnie o tym apelu Federacji Fitness, której Pan jest tutaj przedstawicielem w Poznaniu. W komunikacie, który opublikowaliście też na Facebooku między innymi, piszecie, że mimo wszystko już jakby nie, nieważne co się dzieje, ale że od pierwszego lutego większość tych, znaczy te branża fitness zrzeszona w federacji, że swoje lokale otwiera. Dlaczego?
To jest tak naprawdę manifestacja bezradności. Protest jest słuszny, obostrzenia nie są słuszne. Tu dobrze by było przypomnieć, że w tej czy w innych branżach tych samozatrudnionych i mikroprzedsiębiorstw jest ponad dwa miliony ludzi. Z nimi trzeba rozmawiać i trzeba na nich zwrócić uwagę, bo oni niosą na tę chwilę najwięcej, naj, największy ciężar tych wszystkich obostrzeń. I to jest prośba do władz, do rządu i do społeczeństwa, które na tę chwilę jeszcze nie musi, ale się wkrótce być może będzie musiał do tego odnieść. Ci mali przedsiębiorcy potrzebują prawa i tylko prawa. My nie chcemy od nikogo wsparcia, zapomóg. Dzisiaj stanęliśmy przed problemem takim, że mamy zakaz wykonywania pracy, a ponosimy koszty związane z kosztami stałymi, ponosimy koszty związane z utrzymaniem miejsc pracy i wiele branż, a samozatrudnieni w ogólności nie zostali uwzględnieni przez rząd. My nie występujemy przeciwko rządowi, to nie jest powstanie. Tak jak powiedziałem, ten protest jest słuszny, ale jest to, jeszcze raz powiem z całą mocą, manifestacja bezradności i prośba o to, żebyśmy jednak zostali zauważeni i żebyśmy mogli porozmawiać. Nie chcę, żeby to zabrzmiało jak straszak, jeśli rząd ćwiczy spór z małymi przedsiębiorcami, którzy przygotowywani są do tego od lat w życiu w gospodarce wolnej i w realnej gospodarce do rozwiązywania tych sporów, to politycy ten spór przegrają, bo nie wolno się dzielić na lewą czy na prawą stronę. No przepraszam. Także proszę.
Panie Witoldzie, też pytanie, czy to jest, bo też na Facebooku oferujecie jako federacja pewną pomoc w, jakby w zorganizowaniu się.
Przepraszam.
Czy właśnie to też jest pewna forma, ten protest, taka pewna forma wsparcia siebie nawzajem?
To jest budowanie solidaryzmu społecznego od dołu. To jest próba pokazania ludziom, że skoro nie ma dialogu, że organizacje reprezentatywne, które działają w Radzie Dialogu Społecznego, nie potrafią sobie z tym problemem poradzić, że rząd w swej bezradności kieruje próby negocjacyjne do branż, pomijając bezpośrednie rozmowy z tymi instytucjami, które powinny się tym dialogiem zajmować, to odwołując się do dwudziestego artykułu Konstytucji, musimy zadbać o własność, musimy zadbać o wolność prowadzenia gospodarki, musimy zadbać o dialog i musimy zadbać o solidaryzm. I to wsparcie, które udzielamy poszczególnym ludziom, to jest wsparcie osobom, które wykonują realne, pożyteczne i użyteczne prace, a nie mają możliwości, kompetencji, czasu, środków i zasobów, by reprezentować siebie i swoich bliskich i sąsiadów w sporze z instytucjami. Jeśli rząd będzie wykorzystywał swe instytucje przymusu, strachu, wywoływania pewnego niepokoju, to jeszcze raz trzeba tutaj wyraźnie powiedzieć, to jest akt desperacji, to jest próba ucieczki z płonącego domu, by nie zostać poparzony tymże kowidem, który zrzucany jest na tych najmniejszych. W stolicach, w dużych miastach ludzie nie widzą, jak blisko jest do bankructw, a za bankructwami będą nieszczęścia całych ludzi, rodzin i znajomych.
Tak, a jeszcze też e, chciałam się odwołać właśnie do tego opublikowanego e, przez Państwa między innymi na Facebooku właśnie, nie wiem, nie, nie, nie nazywałabym tego manifestem, ale po prostu tego postu, e, i dla, bo w nim Państwo też tłumaczycie, dlaczego nie otworzyliście się zaraz osiemnastego, tylko że dlaczego to jest pierwszego lutego ma nastąpić otwarcie. Czy mógłby Pan naszym widzom przybliżyć, dlaczego właśnie taka decyzja?
To jest, to jest kolejne wykazanie koncyliacji i dobrej woli. Wyciągamy rękę do władz. Pierwsza próba, co już dzisiaj można powiedzieć, niesie zmianę daty z dwóch powodów. Pierwsze się, aby do niej organizacyjnie lepiej przygotować, z tej przestrzeni medialnej, wolontariuszy, dokumentacji, a z drugiej strony pokazać, że nie udało się władzy skłócić ludzi i nastawić społeczeństwa przeciwko tego typu gestom, mimo to, że była taka opowieść, że będziemy rozszerzali zarazę, bądź też będziemy innych ludzi zakażali. To jest próba wykazania, że też potrafimy ustąpić. I pokazaliśmy drugą datę, dając kolejne prawie dwa tygodnie na to, żeby usiąść, porozmawiać, bo to nie jest kwestia tylko i wyłącznie jednej branży, to jest branża tych najmniejszych, którzy już zostali bez środków do życia, którzy są z kredytami, którzy mają koszty stałe na swoich bliskich, na rodzinę i jeżeli ten fragment gospodarki upadnie, to już nie będzie czego odtwarzać. Duże korporacje i duże firmy z finansowaniem państwowym, bankowym albo zewnętrznym w ten czy w inny sposób odbudują się w nowej gospodarce. Te najmniejsze firmy oparte na intelekcie, na umiejętnościach ręcznych nie będą miały jak się odbudować.
Panie Witoldzie, to jeszcze ostatnie pytanie. Czego najbardziej brakuje, jeżeli chodzi o tę pomoc rządową? Co, co, co tutaj byłoby najbardziej przedsiębiorcom, małym przedsiębiorcom potrzebne, a czego nie ma w tej chwili?
To jest najprostsza odpowiedź. Po pierwsze, nie szkodzić, czyli primum non nocere, i drugie, rozmawiać i zauważyć. My prosimy tylko o to, żeby nam nikt niczego nie odbierał. Już nikogo nie prosimy o to, żeby nam ktoś coś dał. Pozwólcie nam pracować. Wystarczy.
Dobrze, ja dziękuję Panie Witoldzie serdecznie za rozmowę. No i mam nadzieję właśnie, że to przyniesie, że te rozmowy przyniosą skutek i że w końcu zostaniecie Państwo wysłuchani. W razie tego, czego chciałam tylko powiedzieć, że ten materiał dzisiaj będzie opublikowany, mam nadzieję, że już o godzinie osiemnastej w Pulsie Dnia w W T K, a jeżeli nie, to później o dziewiętnastej, dwudziestej i później będzie też dostępny w internecie.
Dobrze, dobrze. Gdyby pani była dziękuję.
Dziękuję serdecznie za rozmowę jeszcze raz. Pozdrawiam, dobrego dnia życzę.
Do widzenia.